Największą korzyścią z wprowadzenia e-Doręczeń dla urzędów są niewątpliwie oszczędności. Przesyłka PURDE wysyłana do mieszkańca jest tańsza od przesyłki papierowej, listowej doręczanej ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Istotny jest fakt, że doręczenia pomiędzy podmiotami publicznymi są bezpłatne. Z punktu widzenia mieszkańca największą korzyścią jest pewność i szybkość doręczenia korespondencji do urzędu oraz brak konieczności stania w placówce pocztowej w kolejce po odbiór listu z urzędu. Mieszkaniec, klient urzędu o każdej porze dnia i nocy będzie mógł odebrać i odczytać wiadomość z urzędu. W Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy wiele spraw możemy załatwić dzięki formularzom e-usług. Do czasu przeniesienia formularzy z platformy ePUAP na platformę obywatel.gov.pl mogą klienci pisać do urzędu w sprawach ogólnych, tak jak dotychczas przez ePUAP. W taki sposób mogą m.in. wnieść skargę, petycję czy wniosek, zawnioskować o udostępnienie informacji publicznej, poinformować urząd o zmianie adresu do korespondencji w prowadzonych postępowaniach, czy zawnioskować m.in. o warszawską wyprawkę dla malucha.